Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, jest tak, że wykonujemy szereg zadań teraz pobocznych dla znajomych jednej z naszych, jednej z naszych poprzednich zleceniodawczyń i mamy opowiedzieć o Perseuszu. W związku z tym przeprowadźmy taką lekcję i mam nadzieję, że to pójdzie gładko. Także proszę bardzo, dzieci i Aleksios jako nauczyciel, powiem tak, no aż jestem ciekaw, co z tego wyjdzie.
Hello, I'm...
The Eagle Bearer. We've heard all about you.
Are you going to tell us a story today? Do we have to listen? We've heard it a hundred times.
Yes, that's me. And yes, I'm telling you a story. Gather round and listen, children, while I spin you the yarn of Perseus. The great god of the sea, Poseidon, visited a mortal woman, Sarah, a fisherman's daughter. The god of the sea frolicked with her in the shape of a dolphin, and she knew his love.
Ugh! Is this a kissing story?
Relax, I'm just setting it up. Soon, Sarah gave birth to a child, the half-blood hero, Perseus.
I thought Perseus' mother's name was Danae, like my sister.
Yeah, and his father was Zeus.
Ah, uh, well, that's true in some versions. Anyway, at some point, baby Perseus fell off a boat and almost drowned.
Słuchajcie, tego w ogóle nie będę, co tutaj klikam na nauczyciela, bo nawet nie miałem, wiecie, to było szansa, żeby się z tym zapoznać, ale <laughs> uznałem, że ja no nie zapoznaję się i, i tyle, tak?
A kindly old couple, Amphitryon and Alcmene, found Perseus in the sea and brought him to their farm in Smarpolis, taking him as their son.
What about his mom, my namesake?
Shh, listen. Hera was angry, though, and sent snakes to kill the baby. But Perseus was too strong, and he strangled the snakes in his crib, revealing his godly nature.
That doesn't sound right.
There are different ways to tell the story, you know.
And this story is for the crows?
Chyba sobie jednak nie radzimy.
The cruel king of Seriphos, Dictys' brother Polydectes, decided he wanted to marry Danae, for she was still beautiful and noble.
But Perseus knows his mother does not want this. Dictys couldn't stop his brother, so it was up to Perseus to interfere and be annoying.
<laughs> Christos, that's your job.
I will keep the stinky king from marrying you.
The cruel and, uh, stinky king became angry. To get rid of Perseus, Polydectes sent him on an impossible quest. Prove yourself a warrior and fetch me a worthy wedding gift, the king said, by killing a great monster!
I knew it!
Shh, I knew it too.
Polydectes told Perseus to bring back the head of Medusa, the Gorgon whose gaze could turn anyone who looked into her eyes to stone.
Ooh.
Ah!
Polydectes knew that Medusa would be Perseus' death.
That stinker!
But the evil king did not know Perseus was favored by the gods. Hermes gifted Perseus with winged sandals and a silver sickle, and Athena gave him a bronze shield polished mirror bright. Perseus flew to Medusa's lair and used the shield to watch her reflection. He cut off her head with the sickle of Hermes. As she died, the winged foal Pegasus sprung from her neck.
Yes!
Flying home, Perseus found the maiden Andromeda chained on the Ethiopian cliffs, waiting to be sacrificed to the baleful sea monster, Ketos. Perseus used Medusa's head to turn Ketos to stone, rescued Andromeda, and married her.
Take that, Ketos!
Perseus returned home to find King Polydectes relentlessly pursuing Danae. They quarreled, and Perseus showed the king his wedding gift. When he saw Medusa's head, Polydectes turned to stone.
Yes!
Perseus traveled to Argos with his family, and one day competed in the great athletic games. He hurled the discus, and his throw was so great that it shot into the stands and struck King Acrisius. So doing, Perseus killed his grandfather and fulfilled the prophecy.
Hurrah!
You can't escape your fate.
In the end, Perseus and Andromeda settled in Mycenae as king and queen, and had seven sons and two daughters, the Perseidae.
Wow, that was so wrong and so boring.
You are a sticky storyteller, and that story was poop!
I am sorry for your audience, Evil Bearer. Though from what I heard, it did sound like you deviated somewhat from the traditional tale.
Uh, apologies.
Oj, tam widzę, bąbelek nie jest zachwycony, słuchajcie, no dobra. No, no trudno się mówi, tym razem się nie udało. Ale no, wiecie, wszedłem tutaj tak właściwie na zasadzie y, YOLO, tak? Powinniśmy sobie tutaj, owszem, do tego trochę przysiąść, choćby poza nagraniami i spojrzeć, ale no cóż, wyszło jak, jak wyszło, a że nie wyszło w ogóle dobrze, no to osobny temat. Tymczasem tu się prosi, słuchajcie, o co solidne lanie. To jeszcze piesek, kuźwa, chyba co to tam, nie wiem po co tam w ogóle jest, ale dobra. Odciągniemy typa od y, psinki. Idź ty ode mnie, cholero. Jeszcze albo z jaguarem. Co tam się wydarzyło, że na mnie się chcą rzucić? Halo, jestem już grzeczny chłopiec. Tutaj powiem, że tak troszkę jest to podejrzane, ponieważ wiecie, no Aleksios to dobry chłopiec, taki nieszkodliwy chłopiec, a jednak konglomerat pachołów się na niego rzuca. I, i, i pies oczywiście. Także no, nie ma opcji, musimy, wiecie, o siebie walczyć. Także, także wiecie, a i przy okazji, słuchajcie, pytanie odcinka do was brzmi, czy ktokolwiek z was opowiedział tą opowieść Perseusza bez przygotowywania się? Komentarze są wasze i przy okazji, słuchajcie, bonusowe pytanie. Czy są jakieś mity, które znacie naprawdę dobrze? W sensie tak stosunkowo zgodnie z wydarzeniami, czy raczej przydałby wam się jakaś powtórka? Dobra. Flaga. Po prostu się, chłopie, poddaj. Bo z tego ci nic nie wyjdzie. Ale to widzę, że tak no nawet celnie mnie trafia tymi bombami, niestety. By mógł na ciebie, musimy go celnie trafiać z całą resztą. Może R K? Wybornie. I dobity. Picobello. E, jest jeszcze jedno z... Cholera. No dobra, no to bierzemy go, tak? Tym razem widzę, że ma dyśka przy sobie typ przy okazji. No dobra. No, wielki dyś. Niech zgadnę, pewnie go wychowywały dyśki właśnie. Ta bąbelka. No nic, miesza o to.
Ale słuchajcie, jest jeszcze do wykonania jedno zadanie poboczne. Dla tej kobiety właśnie. Znaczy dla kobiety, no, u osoby, która potrzebuje według tej kobiety naszej pomocy, tak? Że to będzie lepsze sformułowanie. I będę chciał się tym oczywiście za momencik zająć. No, siadaj go, Aleksios, halo, czemu pudłujesz, kolega? No, jeszcze mu dałeś heala. No to nie powiem, ale Aleksios, no, pełnego potencjału swojego nie wykorzystał, a nawet powiem więcej, nie próbował ukazać. To jest tak, jak wiecie, słuchajcie, macie, nie wiem, jakieś anime czy co innego, lub grę, gdzie macie swoją postać, albo inaczej, macie teammate'a, którym steruje N P C, ale sobie możecie kontrolę przejąć. I ta postać niestety jest na tyle słaba, że w żaden sposób, nieważne jak byście nie robili, no nie będziecie w stanie po prostu skorzystać w pełni z potencjału bojowego tej, tej postaci. Jest takie, no, wiecie, no zdziebko słabe, ale no to właśnie jak się potrzeb, potrzeb ten Aleksios chybiał, że tak właśnie, no jednak, jednak no, to można było zrobić o wiele, wiele lepiej. To oczywiście też kwestia lokowania się przeciwnikach, ale umówmy się, są tytuły, gdzie to lokowanie jest zdziebko mniej ważne i tak jak gdzie jest jednak no, dość istotnym elementem mechaniki, przykładowo no mniej ważne jest tutaj w Asasynie. Może nie w Odyssey, bo jednak w Odyssey wypadałoby lokować się i typów zabijać, ale cholernie ważne jest przykładowo choćby w, so w serii i grach od From Software typu właśnie y, Souls, nie? Dark Souls, Bloodborne, Demon's Souls i tak dalej, i tak dalej. Tutaj widzę, że mamy przewagę dwóch poziomów. Przeciwnik jest lekki, lekką wojowniczką, ale może być w związku z tym szybka. Sztylety ma, niech będzie. I wspiera się bombą ogniową z tego co widzę. To wiecie, trochę mi brakuje możliwości właśnie jak w Origin rzucania bomb ognistych, bo tam pamiętacie, że to była dla mnie ważna część wyposażenia i mocno mi pomagała w walce z przeciwnikami, ale niestety już przywykłem w Valhalli, że tego nie ma.
I stosunkowo mi to nie, nie przeszkadza, tak? Znaczy, inaczej mnie nie przeszkadza, czyli nie, że przeszkadza, tylko z tym to nie przeszkadza, tak? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. No tak, ale ją szybko. Ale panie, ale, ale, ale co mi fraga zabije, zabierasz? Nie ma! Oddawaj! Czy co za dziad? Jeszcze mnie wziął czymś dziabnął. Dobra, idziemy stąd. To też zostawimy po sobie pamiątkę. Jak tak chcą się bawić, no to ja w ten sposób się pobawię. Bardzo proszę. osiemdziesiąt w dół do siły polis, no to już jest w miarę odczuwalne, tak? I to jest tylko wysadzenie jednego, wiecie, e, schronu, tak to nazwijmy. Bo nie będę się bawić w oszukiwanie nowych słów, nie pamiętam, tak? Czy coś w tym stylu. I no to jest tylko, mówię, jedno, jeden silos, jakoś tak, jedzenie mniej, a za osiemdziesiąt punktów, także całkiem, wiecie, całkiem sporo. I właśnie, chciałbym sobie jeszcze zobaczyć, czy to może był dom przywódcy. O, tego się nie zrobiliśmy, kurczę. Ale to jest w sumie Spartan. My tu jeszcze mamy wątek główny, więc trochę to jest usprawiedliwione. Słuchajcie, po tym zadaniu będę chciał oczywiście udać się już w ramach wątku fabularnego do Eli i będę chciał się... Elis? Elis miesza o to. I będę chciał się też y, dowiedzieć, kto jest naszym królem stojącym po stronie kultu kosmosu, bo tutaj niewątpliwie jest to dość potężna persona. Skoro trzęsie całym miastem i co z tym idzie, ma też ogromny wpływ na losy całego kraju. W sensie Sparty, witaj.
You wouldn't happen to be the Eagle Bearer, would you?
Me? Yes, I am.
Words do you know justice? Your hair must have been woven by Athena. Your body is like a sculpture made by the masters. And your arms look so strong. Strong enough to...
Strong enough to...
Strong enough to carry this basket to my husband Kalibos.
Oh, right.
Jezu, jak zaczęło Aleksiosie gadać.
The magistrate mentioned you.
W ogóle słuchajcie, tutaj zaczyna komplementować chłopa. Tak, tutaj już, nie wiem, daje nadzieję i nagle takie, wiecie, z dwudziestu metrów o ziemię rzuca. Boleśnie. No to nie powiem, tak chyba się właśnie poczuł Aleksios.
It'll be easy to carry.
Thank you so much. Let me know if you need anything.
Where might I find Kalibos?
He's an important general. His unit is stationed in the northeast near the fort of Presai, down by the beach.
What's in the basket?
What any man would need on the eve of battle to win the respect of the gods. Please, Eagle Bearer, it would give him an edge over his enemies.
I'll help with your delivery.
No dobra, to pójdzie z nami czy nie? Chyba niespecjalnie, my musimy to robić za posłańca, no dobra. By mogło być gorzej, mogliśmy znowu opowiadać jakąś, jakąś opowieść, tak?
This is heavy. What's in here? Bricks?
Αν παραμείνω ζωή να
Tylko pytanie, czy możemy się z nim wspinać? O dziwo. I to nawet sprawnie, może nie poziom Kozica Górska czy coś. Ale jednak przejdzie. Więc chociaż tyle dobrego, że w ten sposób twórcy poszli w stronę tak gracza. Właśnie podejście prokonsumenckie, to mi się bardzo podoba. Owszem, niby coś ciężkiego targamy, ale jednak taką swobodę duchu jeszcze zachowujemy. O nie, Aleksios, nie, halo! Jeszcze przeszukać, kolega. Podnoś ten koszyczek, tak? W sumie ciekawe, czy na jakąś wagę się napatoczę. Mam nadzieję, że kuźwa jednak, jednak nie. A też jak to jest ta cytadela o tutaj, no to chyba tak troszeczkę ten kosz będzie i tak i tak niepotrzebny, bo raczej tam oporu no być nie powinno. No oczywiście, no pewnie się zrespią dziady. No to jak tam Aleksios, wiecie, był, no to upewni się, że populacja tej cytadeli y, osiąga równe zero. Więc to na pewno hmm, byłoby ciut pomocne, jeżeli chodzi o y, naszego tutaj przyjaciela Kalibosa. Nie wiem, jak to chcą atakować, to są spóźnieni o jakiś czas. Ale z drugiej strony jesteśmy właściwie na miejscu. No i to rzeczywiście jakiś przyczułek widać spartański. Dobra, złaź. No, nie mogę w ten sposób zeskoczyć, bo jestem obciążony, no tak. Dobra, to pójdźmy sobie tam może. Albo tędy w sumie. No. Łaź, dziadu. Dobra, koszyczek się w ogóle tutaj tutaj ciul, ale nieważne. Ważne, że się udało. W sumie ciekawe, czy można by go tam strzałami zaprowadzić. Chociaż z drugiej strony nie chcemy też zawartości zniszczyć, nie? Więc lepiej, lepiej nie cudować. Dobra, Kalibos, Sky, ty jesteś, chłopie, tu jesteś. No, witaj, bierz to.
Ημών, επανελεύσ.
A Misthios? Well met. What brings you to our camp?
You are Kalibos. Your wife sent me to deliver this package. I think it might be some kind of offering.
Zeuxo is a good woman. She's gifted me with a basket fit for Dionysos.
Earthly pleasures? She made it sound like it was a case of life and death.
A deathly hangover, maybe. Boys, we're having a good night. Care to join us, friend?
Are you sure you want your soldiers this intoxicated while in the field?
Oh, I must have misjudged you. Are you not also a Spartan? The only thing we are better at than fighting is drinking.
I see your point. I never say no to good wine and good company.
I expected no less from you.
No bo w sumie zasłużyliśmy, tak? Więc czemu, czemu nie? Oj, było pite i to ciężko. Bardzo ciężko.
Could someone pass the water skin?
Oh, could someone pass my head? I think I left it farther down the beach.
Surely this is the after effects of the mushrooms. I remember the chicken coop. I remember the farmer's field. I do not remember building a Trojan horse.
Co?
Uh, it was just here when I woke up.
We offer it to the gods for safe passage across the seas. Boys, let's move this down to the beach.
Oho. Czyli będzie walczone. A w ogóle testujemy. Chyba się nie pali jednak.
I can't believe they...
No cóż, tak trochę szkoda, ale dobra. Rozumiem, że to ważne yy, fabularnie pod kątem fabuły tego zadania, więc no, po części mnie to nie dziwi. Dobra, tego zmasakruj. A tamten duży chunky chunky to będzie już na spółkę z całą resztą. W sumie to może też trochę z łuku poprujemy. W sumie jak plan, bym powiedział. Unik. I lecimy. Tak, chciał, żeby zgubiony, co? A tu niespodziewanka nie jestem.
Zaś widzę, słuchajcie, że naprawdę, no, ilość przeciwników jest serca. Ale oczywiście na takie przyjemności narzekać nie zamierzam. Zwłaszcza, że lubię tutaj dobrą i intensywną walkę. To może czwóreczka. I weź tych pobijaj chociaż. R K. Czyżby się wydarzyło tak, że nasi towarzysze poumierali, zostali pomordowani, albo są leżą pomordowani kacem. No zobaczymy zaraz, tak? Bo to oczywiście trochę ich było, ale nagle ich liczebność, słuchajcie, uległa skurczeniu. To jeszcze w ogóle Aleksios walczy pięciu na jednego, a było nawet więcej. Zresztą w sumie ciężko powiedzieć, żeby to było coś nowego, zwłaszcza że o takiej przewagi przeciwnika zdążyliśmy już przywyknąć, tak? Także nic nowego, nic specjalnego. Ale oczywiście przeciwnika nie możemy całkowicie, wiecie, olać. O Boże, najemnik jeszcze. Poczekaj. Kuźwa. A, to Kalibos jednak żyje. Tylko pytanie, gdzie ta cholera jest? A, tu się patrzy jak kudla. A czy ciąga do nas? Wiecie, no wziął się za pijaczył, to nic dziwnego, że jest w takiej formie, a nie innej. No chodź tu, kolego. Otóż to, piękna robota. Tylko że trzeba go tak będzie cały czas tłuc, żeby gościu za bardzo się nie rozszarżował, bo wtedy może być tak no ciutkę słabo. Ale widzę, że dajemy radę. Więc słuchajcie, powiem wprost, jest, jest nadzieja. Tylko też szkoda, że teraz się najemnicy są stosunkowo słabi, tak właściwie to miałcy. Ale ja już z tym niczego zrobić, a szkoda, nie mogę. Chyba że nie wiem, walczyć nago czy coś. Albo ekwipunek pierwszopoziomowy. Ale aż tak to, aż tak to nie myślę. Dobra, pogadajmy z Kalibosem jeszcze.
I once boasted to a friend that I was a better tactician than Odysseus himself. Today I was proven wrong.
You live to fight another day. Learn from these.
Please, thank my wife for her festive gift.
I don't know if I should thank her or curse her.
I moi drodzy, słuchajcie, w tym miejscu sobie jednak już zakończymy odcinek. W odcinku kolejnym będę chciał się udać już do Elis. W związku z tym dzięki bardzo za uwagę dla was i zachęcam was do postawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania w odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, papa. Aha, jednak nie. Jednak będzie jeszcze jedno zadanie.